Hejko, witam w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera. Słuchajcie, e, mieliśmy zacząć grę, tak mówiłam przynajmniej w poprzednim odcinku, mieliśmy zacząć grę przy nowym levelu, ale znalazłam pewne miejsce. Otóż tu przed chwilą była skrzynka, e, z której, e, na której musieliśmy użyć zaklęcia Riddikulus. I w skrzynce e, był e, klucz do miejsca tutaj. To jest, zdaje się, że sowiarnia. E, tak. Sowiarnia. I ja nie pamiętam, co to było. Tak, dla odmiany. Bo tą część pamiętam najmniej. Mhm. Okej. Nie, nie to chciałam. Nie to chciałam, ale cóż. No, tak. Ech. Może jeszcze tam wrócimy. Na pewno tam wrócimy. Puszczam, że tutaj trzeba umyć te plamy. Dobra. Dwa. Trzy. Cztery. I pięć. Barty Crouch Senior. E, wiecie co, poza nagraniem jeszcze porobiłam sobie e, e, zadania, znaczy zadania, pochodziłam sobie trochę po Hogwarcie.
Trochę pochodziłam, trochę pozbierałam yy, rzeczy, trochę podnajdywałam, ale w sumie nic takiego konkretnego. Uuu. <gasps> Tutaj też jest sowa. Tutaj też będzie sowa do zdobycia, fajnie. O, tu już widzę gdzie nawet. Mm. Mm. <laughs> A, tu mamy token. Ale jak to? A. I cóż to będzie? Mam nadzieję, że coś fajnego. Bo ostatni, nie, ostatnia skrzyneczka nie była fajna. Gold Brick Detector. Mhm. No nie jest to szał, ale zawsze to coś. Dobra, ty się tam ciesz, że cię uwolniliśmy. Mm. A co nam to da? Ja bym chciała jeszcze ten token z poprzedniego tego. Jakby wtedy, kiedy się cofaliśmy. A, tu jest gold brick, dobra. Po prostu. <clears throat> Możemy stąd wyjść, proszę? Ale ja bym chciała wrócić do normalnego czasu. Da radę tak? Bo tam był jeden token, którego nie zabraliśmy. O, a jak pójdziemy jeszcze raz, to będzie? Będzie normalnie. Super. Jeszcze szybciutko wrócimy.
Potem token, nie wiem, co to jest za postać. No. Ach. A, Hermiona, okej. A jeszcze zastanawiam się, dlaczego tutaj jest ten labirynt. Poza tym oczywiście, żeby wyjąć to jajko. Co my za to dostaniemy? Aha, bo jeszcze faktycznie w teraźniejszości nie byliśmy u góry. Matko, to jest tyle rzeczy do roboty, do zrobienia. Co tu będzie? Z tego co widzę, to chyba nic ciekawego. <clears throat> Chyba że jakiś token albo złoty klocek znowuż. Hmm. Jest złoty klocek, dobra. Mieliśmy iść z fabułą. Tak, mieliśmy iść z fabułą. Ale cóż ja na to mogę, jak fabuła jest jaka jest i jest daleko, a po drodze jest tyle rzeczy do zrobienia. Dobra, uciekamy stąd. <clears throat> Idziemy znaleźć, mam nadzieję, już fabułę. Mogłabym trafić w drzwi, też byłoby miło. Tu już mamy, tam byliśmy, tam byłam, słuchajcie, właśnie poszukać sobie tych y, zadań. Tam był ten cofacz czasu cały.
Mhm.
Mhm. Idziemy tu, okej.
Chcemy znaleźć jakiś yy, level może, coś ruszymy. Byłoby fajnie. Siup. Yy, nie, to nie możemy redukto. To możemy. Redukto. Hmm. Tu nad jeziorem też w sumie jeszcze nie byliśmy. Ale ja tam nie chcę iść. Ja tam pójdę później. Ja chcę iść fabułą. Bo od dwóch odcinków nie robiliśmy nic z fabułą. Dlaczego ja tu coś słyszę? Aha. Nie. Tą latającą chcę. Cedric. A tam jest kto? Ginny? Tak, jest Ginny. Nie, do góry. Chcę pieniążek. Okej. Ech, dobra. Lecimy. O, cutscenka, dobra.
Mm.
Hmm. Dobra, mamy yy, level kolejny. Nie, nie chciałam. Wyjdź stąd, Harry. Dzbanie. Znaczy, Harry super. Tak, polecam Harry'ego Pottera. Mhm. Oj!
Idziemy szybko. Aha. Strzelił nas smok. Yy, ja bym chciała to szybko złożyć. <clears throat> Okej. Szybko. Nie. Dlaczego weszłam w ten ogień? Ktoś mi to wytłumaczy? Dlaczego jestem taka? I wchodzę w te ognie i nie patrzę, gdzie idę. Aha. E... Dobra. To trzeba tu? Okej. To złożymy w całość. Tu, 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 tu. Okej. Okay. Hmm. Powstanie kociołek? Tak, powstanie kociołek. Hmm. Tylko nie za bardzo wiem po co. Do czego nam ten kociołek? Tu już nic nie było? Chyba nie było. A, bo to... Dobra, już chyba wiem, do czego nam ten kociołek. Bo tutaj jest dźwignia. No przecież. No, do góry. Nie. Serio. A może ja muszę tu najpierw. Teraz tu do dźwigni. O, dobra.
Okej, smok stąd uciekł. Bardzo mnie to cieszy. Eee, już myślałam, że spadnę. Ale na szczęście nie. Siup. Mm, no teraz spadłam. Dwa, trzy. Siup. Siup. A czy to da się? Nie, to jest czarna magia, dobra. Ojej, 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 ojej. Eee, no. Okej. Hermiona. Krzywołap. A, bo to jest niebieski klocek, fajnie. Eee, czerwony. Niebieski. Zielony. Okej. Nie tu, tu. Okej, mamy jajo. Czy to będzie koniec tego levelu? Nie pamiętam. Nie, to nie jest koniec tego levelu.
Hmm. Walka ze smokiem. O nie, ucieczka! Uciekamy! Smok nas goni. Uciekamy. Dobra, tu chyba na razie mamy spokój. Yy, ale przypuszczam, że... O właśnie. Ojej, ojej, ojej. Mm. Nie wiem, co tu się dzieje już. Mm. Wiecie co? Ja po prostu polecę. Emblemat. Po prostu polecę. Aha. Pomocy, o Boże. Czy to będzie koniec? Czy to będzie koniec? Proszę. Tak, to będzie koniec. <clears throat> Uff. Level complete. Mhm. Wiecie co? Jeszcze w tym odcinku, może ten będzie trochę krótszy, ale ja bym chciała pójść sobie... <clears throat> To było tu?
Nie, to nie było tu, to było to na dole. Chciałabym pójść sobie kupić te skrzyneczki. I na tym może dzisiaj zakończymy. Nie wiem, ile to wyszło. Bo to muszę trochę pociąć. Ach, i tu jeszcze można. Właśnie, ale to za chwilę sobie jeszcze tam zejdziemy. Tak zrobimy, żeby dograć coś do tego odcinka, bo ja nie pamiętam, co tam było. Ta część, mówię, jest dla mnie taka... Mm, no... Yy, where? Sowy. A jeszcze jest jedno fajne miejsce, też mi się przypomniało. Yy, yy, Wiecie co kupimy? Kupimy to sobie. Yy, I możemy to nawet włączyć. Mhm. Tutaj właśnie. Pójdziemy sobie jeszcze tu. Igor Karkarow. Tak. Nie. A tu jest <gasps> Krwawy Baron. No proszę. Nie, ej. O, okej. Shifty Wizard, ktokolwiek to jest. E, a tu co jest? A tu będzie gdzieś złoty klocek. Aha, bo to jest tak po prostu zostawiony, okej. Fajnie. Jeszcze zanim stąd pójdziemy. A bo myśmy tu byli. No tak.
No tak, myśmy tu zaczynali przecież którąś drugą część? Byliśmy tu. Dobra. <clears throat> Stąd sobie wyjdziemy, bo tu już chyba nic nie ma. Chciałam jeszcze zajść tylko tam do piwnicy. Siup. O, tu chciałam. Jeszcze zobaczymy, co tu jest. Hmm. Hmm. Prisoner of Azkaban. Goblet of Fire. Co to jest? Wiecie, że ja tu chyba nigdy nie byłam? A to nam chyba pokazuje, ile mamy tych zdobytych złotych klocków. Tak? piętnaście na dwadzieścia cztery, Goblet of Fire siedem na dwadzieścia cztery. Tower of Secrets jedenaście. Kamień dwadzieścia... No. trzynaście. Hmm. Może byłam i nie pamiętam? Nie wiem. Ale myślałam, że jest tutaj coś fajniejszego, szczerze mówiąc. Tu nic nie ma? Tylko tarak? A może trzeba tutaj zdobyć wszystkie kostki, żeby móc to poukładać? Jest to jakaś myśl. O, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Nie wiem, nigdy tu nie byłam. Chyba. Tak mi się wydaje. <clears throat> No dobrze, moi drodzy, ale kontynuować sobie będziemy już w kolejnym odcinku. Ten wyjdzie chyba jakiś taki krótszy, ale to w sumie dobrze po tych dłuższych odcinkach. Dzięki, że byliście ze mną i pa pa.